Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na kanale IThardware w spóźnionym mocno podsumowaniu tygodnia i newsów. No ale oczywiście to, że jesteśmy spóźnieni, to nie znaczy, że nie możemy zrobić takiego podsumowania, bo w tamtym tygodniu mieliśmy dużo ciekawych informacji. Konferencja Apple, gigantyczny wyciek danych na temat czy to kart graficznych, czy nowych procesorów Intela, chińskie procesory i karty graficzne, i to nie chińskie od Nvidia, AMD czy Intela, ale chińskie, chińskie od chińskich marek, więc to jest hit, obniżki cen Switcha i wiele innych ciekawych rzeczy w dzisiejszym odcinku, więc już teraz zapraszam Was do oglądania. Ok, więc zaczniemy od informacji na temat konferencji Apple. Podzieliłem w ogóle dzisiejsze newsy na takie segmenty i najpierw będzie Apple, potem będą takie różne ciekawe informacje, później będzie Intel i na końcu kwestia czy to chińskich podzespołów, czy też fuszerki w kartach graficznych. Tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o takie grubsze segmenty. No i oczywiście cała masa pojedynczych tematów, do których wszystkich linki macie w opisie. No i możecie szczegółowo poczytać, jak to wygląda. I zalecam Wam od razu wybrać się do pierwszego artykułu, który jest o iPhone'ie 13, ich cenach i to, co się zmieniło, ponieważ mamy dużą ilość zmian takich, które podaje nam Apple, a które w praktyce de facto niczego nowego do tych telefonów nie wprowadzają. Poza tak naprawdę ekranem, adaptacyjnym ekranem, który zwiększa swoje odświeżenie aż do 120 Hz w iPhone'ach z dopiskiem Pro, no to jeszcze optyczna stabilizacja obrazu, która zagościła w podstawowej wersji iPhone'a. To są takie rzeczy, które warto wymienić. Cała reszta to jakieś drobne usprawnienia, no i cała masa przeróżnych przesunięć cenowych. O tym poczytacie w artykule, jak właśnie to szczegółowo wygląda. To w kwestii iPhone'a. W kwestii innych nowości Apple, no to niestety nie dostaliśmy AirPodsów, za to dostaliśmy nowego iPada mini, który no najbardziej zmienił się w stosunku do innych zaprezentowanych urządzeń, ponieważ standardowo iPad, no chwali się tam Apple, że jest najlepszym w historii, natomiast wygląda nadal tak samo i raczej jeżeli chodzi o jego usprawnienie, nie będą one spektakularne, więc wszyscy użytkownicy dotychczasowych urządzeń raczej nie będą widzieli potrzeby do przesiadki na nowsze. Podobnie z Apple Watchem, tutaj też lekko większy ekran, ale design nadal ten sam, żadnych spektakularnych nowych funkcji, a miał być glukometr, miał być alkomat, nic z tych rzeczy nie uświadczyliśmy. I nie zrozumcie mnie źle, to nie tak, żebym był Apple sceptykiem, sam trzymam to urządzenie w ręce i bardzo sobie chwalę, natomiast realnie u Apple jest tak, że oni produkują fajne urządzenia, ale sens ich zmiany widać co ładnych kilka lat tak naprawdę. A jeszcze pozostając chwilkę przy temacie iPhone'ów, no to tutaj bardzo ciekawa lista, która pokazuje, ile w Polsce trzeba pracować na nowego iPhone'a 13 Pro i jest to aż 25 dni. 4 dni dłużej niż w Czechach. No jest to niestety na tej liście 14 miejsce od końca, no ale wiadomo, nie ma tu wszystkich państw i ogólnie w tym zestawieniu pewnie lepiej byśmy wypadali. Na plus to, że od 3 lat cały czas ta liczba dni spada i coraz krócej musimy pracować na nowego iPhone'a. Mimo wszystko nadal wypadamy fatalnie na tle reszty świata i Europy. Taki Szwajcar wystarczy, że popracuje 4 dni. I oczywiście bierzemy tu pod uwagę tylko tą średnią wartość zarobków, która oczywiście mniej lub bardziej od rzeczywistości odbiega. A już teraz przejdźmy do zmiany ceny Switcha i ciekawego update'u w Switchu. No, Nintendo w końcu po tylu latach od premiery obniża oficjalną cenę zwykłego Switcha do 299 euro. Za Switcha Lite zapłacimy 199 euro. No i nowy nadchodzący Switch OLED 369 euro, więc tak naprawdę normalny Switch tylko uległ obniżce i jeżeli ktoś chciał kupić Switcha, to teraz może to zrobić taniej, a dodatkowo fajnym tutaj argumentem za Switchem jest to, że w końcu Switche dostają aktualizację, za pomocą której będą w stanie obsłużyć dźwięk po Bluetooth. To była taka funkcja, która moim zdaniem już powinna być od samego początku, natomiast Nintendo tłumaczyło się, że z jakichś tam przyczyn technicznych ta funkcja nie mogła być aktywna. No i ta funkcja będzie nam też ograniczać funkcjonalność samego Switcha, bo nie podłączymy więcej niż dwóch kontrolerów. Audio oczywiście działa tylko jako audio i nie możemy wysłać dźwięku, nie możemy rozmawiać przez mikrofon, tylko możemy odbierać audio, ale mimo wszystko moim zdaniem jest to pożądana aktualizacja i dobrze, że wylądowała w Switchu. Podobnie jak pożądaną aktualizacją jest to, że w końcu do PS5 możemy wrzucać swoje dyski NVMe. I tutaj duże propsy dla PlayStation, ponieważ Microsoft pod tym względem jest zamknięty, oni pozwalają tylko na te specjalne karty od Seagate'a, które są bardzo drogie i moim zdaniem pójście w tą stronę ze strony Microsoftu było fatalnym ruchem. Lepiej było normalne gniazdo wprowadzić, wiadomo, jeżeli wprowadzamy normalne gniazdo, daje to możliwości do wrzucania czegoś, co nie będzie do końca kompatybilne z tą konsolą, to może rodzić problemy, a co w efekcie może odbić się na RMA Microsoftu i narzucić im więcej pracy, ale bycie bardziej user-friendly kończy się pozytywnym PR-em, a o to trzeba dbać. I fajnie tutaj PlayStation wprowadza możliwość wrzucania dowolnych dysków, oczywiście na interfejsie PCI Express Gen 4.0, więc tutaj no niestety nie będzie tak, że wrzucimy jakiś tani dysk PCI Express 4.0 i dyski na tym interfejsie kosztują więcej, natomiast no mimo wszystko jest to nadal sporo tańsze rozwiązanie niż u konkurencji, no i możemy sobie taki dysk wrzucić. Bardzo fajna sprawa ze strony Sony, że takie coś właśnie nam zaoferowało. I teraz przechodzimy do segmentu Intela, który zaczynamy grubo wyciekiem cen kart graficznych od niebieskich. No i bardzo ciekawie tutaj nam to się prezentuje. Oczywiście powiem Wam to w skrócie, jeżeli chcecie dłuższy wywód na ten temat, zapraszam na mój kanał, tam przez całe 15 minut mówiłem tylko i wyłącznie o tym. A tutaj powiem tylko, że zaczynają się te ceny od 100 dolarów, a kończą na 500 dolarach. Wygląda to mniej więcej tak, że Intel zamierza powalczyć z RTX-em 3070, więc walka z RTX-em 3080 nie będzie możliwa. Na to wygląda, jeżeli chodzi o ceny. I w tym portfolio cenowym zatrzymują się karty Intela, ale startują od bardzo ciekawego pułapu, bo od zaledwie 100 dolarów. No absolutnie ani Nvidia, ani AMD nie mają konkurencji w tak tanich kartach graficznych. Będą to tak zwane popularne wyświetlacze ekranu, ale mogą one wprowadzić poniekąd rewolucję w tym segmencie, bo jeżeli taki wyświetlacz ekranu za 100 dolarów będzie wydajniejszy na przykład od GT 1030 czy od jakiegoś RX 550, to na pewno będzie robił niesamowitą robotę, jeżeli chodzi o budżetowe konstrukcje, czy to do e-sportu, czy jakieś biurowe, czy do nauki, więc bardzo fajnie, że taka karta będzie w portfolio Intela. No i też fajnie, że Intel powalczy, jeżeli chodzi o ten najwydajniejszy segment, właściwie taki wysoką, średnią półkę. Nie jest to absolutna topka jak RTX 3090 czy RX 6900, ale RTX 3070 to będzie prawdopodobnie Intel z 512 jednostkami EU. Bardzo fajnie się to zapowiada i miejmy nadzieję, że będzie też ta konkurencja nie tylko wydajnościowa, ale też cenowa. Podoba mi się to, że Intel w tak niskim segmencie cenowym swoje karty zapozycjonował i tylko teraz czekać na premierę. Oczywiście jak będzie się to wszystko zbliżać, ja będę Wam o tym donosił. Kolejne przecieki, jeżeli chodzi o Intela, to już kwestia Alder Lake'ów, ponieważ wyciekła ich teoretyczna wydajność, jak i też cena. Zacznijmy od wydajności, ale tutaj musimy podejść z grubą rezerwą do tego tematu, ponieważ źródłem przecieku, co prawda z naszej strony jest Guru 3D, natomiast no, źródłem takim pierwotnym jest irański sklep z elektroniką i oni tam pokazują, że no, Intel i9 12900K miałby wykręcić w Cinebenchu ponad 2000 punktów na single core, co jest absolutnie rekordowym wynikiem. Przypominam, Ryzeny najwydajniejsze zbliżają się w okolicy 1600 punktów. Tak to mniej więcej wyglądało w tym benchmarku.
No i jeżeli chodzi o wielowątkowość, miałby się zrównać z Ryzenem 9 5950X, więc z 16-rdzeniową wersją Ryzena. No potęga, aczkolwiek tutaj musimy do tych wyników podejść sceptycznie. W tych wynikach też i piątka zamiata absolutnie Ryzena 7 5800X, który jest bardzo dobrym procesorem. No a i piątka będzie wyceniona dużo niżej, więc no przejdźmy już teraz do wyceny. Nie skupiajmy się tak bardzo na wydajności, ponieważ tak jak mówię, wyglądają ciekawie te przecieki, ale należy do nich podejść z ogromną dawką sceptycyzmu. Jeżeli tylko będziemy mieli jakieś bardziej aktualne, świeższe i bardziej też sprawdzone wyniki, oczywiście będziemy Wam o tym donosić. A teraz przejdźmy już do tych cen, które już wcześniej wspomniałem, ponieważ wyciekły amerykańskie ceny tychże procesorów i po doliczeniu podatku VAT naszego kochanego i niestety wysokiego u nas w Polsce na elektronikę, wychodzi na to, że będą się te ceny wahały od 1200 do 2700 zł. Oczywiście najdroższa wersja to i9 12900K, no a ta najtańsza no to i5, najwydajniejsza i5 12600K. Całkiem ciekawie to wygląda, natomiast jak finalnie będzie to wyglądać, to zobaczymy. Wiadomo, te ceny w Stanach mogą być niższe z prostej przyczyny. Produkowane wszystko jest w Stanach, więc Intel nie musi doliczać sobie kosztów transportu, gdzie no niestety do Europy te procesory muszą statkami ze Stanów dotrzeć. Co prawda teoretycznie mogą być produkowane zarówno w Izraelu, jak i w Irlandii, natomiast pytanie, czy są. Niekoniecznie muszą być tam produkowane, tam mogą być zupełnie inne procesory Intela produkowane, a obecna 12. generacja mogła prawdopodobnie, i tak jest, raczej na 100% powstała w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym no, ciężko się dziwić, że tam akurat te procesory będą tańsze. No i cały czas zostając w temacie tychże procesorów, Intel raczej wyda nowe chłodzenie. Właśnie na Alder Lake'i wyciekły 3 chłodzenia. Różnią się no gabarytami oraz ilością podświetlenia RGB. Absolutnie podstawowa wersja nie zawiera podświetlenia RGB, a dwie kolejne no to już jeden pojedynczy pasek oraz prawie całe świecące chłodzenie. Fajnie, że Intel tutaj robi jakąś rewolucję, jeżeli chodzi o swoje chłodzenia, ponieważ ich boksowe chłodzenia wyglądały tragicznie. Co prawda od 10. generacji mamy takie ładne anodowane na czarno, ale mimo wszystko no daleko im jeszcze do tego, co choćby niedawno jeszcze prezentowało AMD w swoich boksowych chłodzeniach, więc te nowe wyglądają całkiem ciekawie. No i miejmy nadzieję, że będą też miały lepszą kulturę pracy oraz wydajność niż to, co Intel do tej pory oferował. No Intel też musi oferować nowe chłodzenia, bo zmienił się rozstaw, jeżeli chodzi o otwory montażowe pod chłodzenie.
Z 74 na 74 mm na 77 na 77 mm. Wiemy to, bo wyciekło zdjęcie gniazda na LGA 1700. Jest ono tak naprawdę niewiele większe, jeżeli chodzi o powierzchnię zajmowaną na laminacie płyty głównej. Co prawda zwiększyła się jego długość, ale szerokość pozostaje bez zmian. Nadal jest to 35 mm na 42 mm. Procesory te najnowsze od Intela będą właśnie takimi prostokątami. Samo jakby gniazdo nie zajmuje o wiele więcej miejsca, ponieważ zostały nóżki mocujące procesor zmniejszone, no ale rozstaw pod chłodzenie został zmieniony. Prawdopodobnie dlatego, że też to gniazdo będzie dużo cieńsze. I Intel tego nie zrobił tylko i wyłącznie dlatego, że musiał to zrobić, bo po prostu tak chcieli, nie wiem, wymusić nowe kity montażowe na producentach chłodzenia. Nie, jakby Intel nie ma w tym żadnego interesu. Chodzi o to, że po prostu jeżeli rozstaw nóżek montażowych byłby taki sam, ludzie mogliby chłodzenia, które teraz mają, montować na te procesory, a przez to, że cieńsze jest samo gniazdo, te chłodzenia nie dotykałyby tak jak należy procesora, co za tym idzie, te procesory by się przegrzewały, więc ten rozstaw musiał zostać zmieniony ze względu na tak zwaną po prostu idiotoodporność, żeby ludzie nie robili czegoś, co później kończyłoby się źle dla ich komputerów, a finalnie marudzeniem do producenta. Więc i tak producenci chłodzeń zaoferują nam zmienione kity montażowe pod nasze chłodzenia, już nawet Arctic coś takiego zapowiedział wcześniej, Noctua, i podejrzewam, że większość producentów takie kity montażowe do swoich obecnych już na rynku chłodzeń wypuści. A teraz przejdźmy do tych chińskich procesorów i kart graficznych. Zacznijmy od procesora Xiaoxin X86. Mam nadzieję, że tak to się czyta. Natomiast nie są to przyjazne nazwy, jeżeli chodzi o tę konstrukcję od Chińczyków. No, wypuścił coś, co jest absolutnym hitem w ogóle w całej Azji. Wypuścili procesor o wydajności zaledwie i trójki piątej generacji i to mobilnej, czyli 5100U i 3, bez wielowątkowości, zaledwie 4 rdzenie. Natomiast no, Chińczycy starają się stworzyć coś swojego i to mi się podoba. No jakby każdy kraj teraz podobnie jest z Rosją, dąży do uzależnienia się od innych chipów. Teraz tak naprawdę wszyscy muszą polegać na tym, co dostarczają Stany Zjednoczone, ze względu na to, że każda z dużych firm zajmująca się produkcją właśnie procesorów jest w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza procesorów w architekturze x86. No ale Chińczycy małymi krokami próbują tworzyć coś, co będzie konkurencją i taki komputer no, oparty na tym procesorze o dość słabej wydajności kosztuje 1000 zł i absolutnie na pniu w całej Azji ten komputerek się wyprzedał. Malutki komputer small form factor, z obsługą 4K w 60 fps-ach, absolutnie nie nadający się do gier, ale bardzo dobry, czy to do przeglądania internetu, do oglądania filmów, czy też do pracy. I taki produkt absolutnie hitowy w Chinach się stał i podoba mi się to, że Chińczycy rozwijają taki produkt. Jeżeli będą dalej w to szli i za jakiś czas mogą, no może nawet nie dogonić czołówkę, ale zaoferować jakąś tańszą, słabszą, budżetową alternatywę dla tych procesorów najsłabszych, czy to od Intela, czy od AMD, albo też karty graficzne konkurencyjne właśnie z kartami tych firm. Jest właśnie tak z kartą graficzną też od chińskiego producenta, która wykręca moc podobną do GTX 1030. Firma Jingjia Micro, tak chyba się to czyta, wypuściła układ o nazwie kodowej JM9271, który właśnie taką wydajność w okolicy 9 teraflopsów wyciąga. GTX 1080 ma wyższą, ponieważ 9,8 teraflopsa, natomiast spokojnie, niestety te karty nie nadają się do grania. Są to karty do zastosowań profesjonalnych, serwerowych, ale no taka jaskółka już jakąś tam wiosnę czyni i miejmy nadzieję, że podobnie jak w przypadku procesorów, też ci chińscy producenci rozwiną kiedyś swój produkt, tak że będą w stanie pokazać nam coś. Teraz karta graficzna o mocy GTX 1080 w jakichś chińskich cenach byłaby absolutnym hitem, jeżeli chodzi o gaming, więc trzymam kciuki. Nie dlatego, że jakoś chciałbym, żeby się rozwinęli, przejęli rynek i tak dalej, ale żeby zaproponowali kolejną alternatywę. Jeżeli tych firm produkujących procesory i karty graficzne, może dla topowego segmentu raczej to szybko nie nastąpi, ale jeżeli w ciągu następnych 10 lat pojawiłyby się firmy, które będą oferować procesory do średniej czy też niskiej wydajności i tak w segmencie budżetowych komputerów będziemy mieli nie trzech, nie dwóch producentów podzespołów, a na przykład 5, 6, no to bardzo fajnie by to było, ponieważ lepiej jest mieć wybór niż go nie mieć. A jak już jesteśmy przy kartach graficznych, to na zakończenie kwestia jakości wykonania kart graficznych. Cały czas też regularnie praktycznie pojawiają się jakieś newsy u nas na stronie, że no a to ktoś zostawił plaster w karcie graficznej, a to teraz brakowało termopadów w karcie graficznej Asusa. Niestety tak to wygląda, że niby tych kart graficznych jest mało, niby procesorów graficznych jest mało, więc sugerowałoby to wszystko, że producenci mają poniekąd więcej czasu, żeby przeprowadzić cały proces produkcyjny takiej karty graficznej, żeby zadbać o kontrolę jakości, ale nie, nic bardziej mylnego. Chodzi o to, że tych kart jest bardzo dużo, produkowanych kart graficznych jest najwięcej w historii. Tylko że trafiają one nie do końca do nas, którzy byśmy chcieli te karty graficzne, a w inne miejsca. Dlatego też producenci strasznie śpieszą się z produkcją tych kart graficznych i prowadzi to do coraz większej ilości przeróżnego rodzaju no, takich sytuacji jak w przedstawionym newsie, że brakowało termopadów na kościach pamięci, które się w nieskończoność grzały, więc jeżeli macie karty graficzne z nowej serii 3000, sprawdźcie, czy aby na pewno są dobrze poskładane. Ja przyznam szczerze, niedawno zakupiłem 3060 Ti i jeszcze nie sprawdziłem, a będę musiał sprawdzić. Zobaczymy, czy czasami nic takiego się tam nie podziało. Ja Wam za dzisiaj dziękuję. Wiem, że dzisiejsze newsy były długie, ale też trenuję cały czas nad formą, jaką chciałbym Wam przedstawiać te newsy, więc dajcie mi znać, czy taka forma Wam się podobała, taki podział na segmenty, czy może lepiej robić to krócej i przeplatać te wiadomości ze sobą, nieważne czy to jest najpierw Intel, czy później jakieś Sony, Nintendo, a potem znowu Intel. Dajcie znać, jak to wszystko rozegrać. Ja Wam za dzisiaj dziękuję. Dziękuję za subskrypcję, jak ktoś zdecyduje się zostawić. No i komentarz z wszelkimi uwagami od Was, czy też jeżeli było dobrze, no to uwagami, że było dobrze. Dajcie koniecznie znać. Ja Wam za dzisiaj dziękuję. No i widzimy się w kolejnym podsumowaniu, które już wkrótce na tym kanale. Do zobaczenia. Cześć!